W poprzednim filmie mówiłem o procesie branżowej certyfikacji w IT, a konkretnie o rodzajach i poziomach certyfikacji sieciowej Cisco Systems. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co to jest recertyfikacja i jak wygląda jej proces. Witam Was na moim kanale. Zaczynamy. W ramach przypomnienia, najniższy poziom certyfikacji to Entry Level. Certyfikat potwierdza Waszą wiedzę i umiejętności z bardzo podstawowego zakresu IT. Jest on jednocześnie furtką do dalszego rozwoju Waszej kariery. Następny poziom to Associate. Większość inżynierów, którzy posiadają już jako taką wiedzę IT, zaczyna właśnie od tego poziomu. Tutaj musicie wykazać się już dość szerokim opanowaniem zagadnień związanych z sieciami komputerowymi, bezpieczeństwem IT oraz automatyzacją zarządzania infrastrukturą teleinformatyczną. Następny poziom to Professional. To czas, kiedy profesjonaliści wybierają ścieżkę, w której będą się specjalizować. Tak jak w medycynie skończyły się czasy, gdzie byli tak zwani doktorzy, tak i teraz w IT nie mamy już tak zwanych informatyków, tylko są specjaliści. Bądźmy szczerzy, jak ktoś twierdzi, że zna się na wszystkim, to tak naprawdę nie zna się na niczym. Najwyższy poziom to Expert. Tutaj należy wykazać się najwyższym poziomem wiedzy oraz wieloletnim doświadczeniem praktycznym. A teraz uwaga! Certyfikaty mają swój okres ważności, który dla każdego z poziomów certyfikacji wynosi równe 3 lata, liczone od momentu uzyskania certyfikatu. Wyjątkiem jest Entry Level, gdzie nie ma czegoś takiego jak okres ważności. Tak więc nim nie będziemy się teraz zajmować. A co to dla nas oznacza, że certyfikat ma swój okres ważności? Ano nic innego jak konieczność recertyfikacji, czyli ponownego poświadczenia, iż posiadamy wymaganą wiedzę i umiejętności, aby dzierżyć konkretny tytuł sieciowego inżyniera. Co ważne, musimy to zrobić, zanim upłynie okres ważności naszego certyfikatu. Jeżeli go przekroczymy, recertyfikacja nie będzie możliwa. Utracimy nasz certyfikat i cały proces ponownego uzyskania certyfikatu będziemy musieli zaczynać od zera. Trochę szkoda, bo nasza dotychczasowa praca nad certyfikacją pójdzie na marne. No, może nie do końca, gdyż wiedzy, którą już zdobyliśmy, nikt nam nie zabierze. Ok, a teraz sprawdźmy, co musimy zrobić, aby odnowić nasze certyfikaty. Jak pamiętamy z poprzedniego filmu, na poziomie Associate możemy zdobyć tytuł Cisco Certified Network Associate, w skrócie CCNA. Aby utrzymać swój certyfikat w mocy, możemy się recertyfikować na kilka sposobów. Opcja numer 1. Zdajemy jeden egzamin w autoryzowanym centrum testowym Pearson VUE.
W tym wariancie recertyfikacji możemy zdać klasyczny egzamin na poziomie Associate, możemy też zdać egzamin Core z wyższego poziomu certyfikacji, czyli Professional, gdybyśmy od razu chcieli iść w górę w naszej inżynierskiej karierze. Tak na marginesie, dobra wiadomość jest taka, że prawie zawsze zdanie egzaminu z wyższego poziomu lub też zrecertyfikowanie się z wyższego poziomu automatycznie recertyfikuje certyfikaty z niższych poziomów. Takie all-in-one. Kolejna opcja to zdanie dowolnego z egzaminów Concentration z poziomu Professional. Uwaga! Nasz certyfikat CCNA także zrecertyfikuje zdanie dowolnego egzaminu z poziomu Expert. Czy to teoretycznego w centrum testowym Pearson VUE, czyli takiego samego Core jak dla poziomu Professional, czy też dowolnego egzaminu praktycznego w dedykowanym laboratorium Cisco. Drugą ścieżką recertyfikacji jest ukończenie treningu online na platformie Cisco U. Po każdym z takich kursów otrzymujemy punkty, tak zwane Continuing Education Credits. Oto przykład kursu online na certyfikat CCNA, z którego otrzymujemy 30 kredytów CE. Jak widzimy, jest to wystarczające do odświeżenia naszego certyfikatu na następne 3 lata. Teraz opowiem o recertyfikacji na poziomie Professional. Aby utrzymać ważność swojego certyfikatu Cisco Certified Network Professional, w skrócie CCNP, możemy zdać klasyczne egzaminy w autoryzowanym centrum testowym Pearson VUE, tak jak to było w procesie certyfikacji. W tym wariancie zdajemy dowolny technologiczny egzamin Core z poziomu Professional albo dwa dowolne egzaminy specjalizacyjne Concentration z poziomu Professional. Nasz certyfikat CCNP także zrecertyfikuje zdanie dowolnego egzaminu z wyższego poziomu certyfikacji, czyli Expert. Czy to teoretycznego w centrum testowym Pearson VUE, czyli takiego samego Core jak dla poziomu Professional, czy też dowolnego egzaminu praktycznego w dedykowanym laboratorium Cisco. Drugą opcją jest ukończenie kilku kursów online na platformie Cisco U i zebranie odpowiedniej ilości kredytów CE. Tutaj warunkiem recertyfikacji jest albo ukończenie kursów online i uzyskanie 80 kredytów CE, albo skorzystanie z wersji hybrydowej, czyli uzyskanie 40 kredytów z kursów online oraz zdanie jednego egzaminu specjalizacyjnego Concentration z poziomu Professional, który zdajemy klasycznie w autoryzowanym centrum testowym Pearson VUE.
Osobiście polecam 80 kredytów, robiąc kursy online, gdyż jest to dużo prostsze od zdawania egzaminów w centrum Pearson VUE. Oto przykład kursu online typu Core, z którego otrzymujemy 64 kredyty CE. Jak widzimy, nie jest to wystarczające do uzyskania recertyfikacji na poziomie Professional. Aby temu zaradzić, wybieramy sobie drugi kurs online, który dołoży nam dodatkowe 40 kredytów. Teraz mamy już nadto kredytów, aby nasz certyfikat Cisco Certified Network Professional był ważny przez następne 3 lata. Jeżeli chodzi o poziom ekspercki, to certyfikat Cisco Certified Internetwork Expert, potocznie CCIE, możemy odnowić, zdając egzaminy w autoryzowanym centrum testowym, gdzie do recertyfikacji potrzebne nam będą albo dwa dowolne egzaminy technologiczne Core z poziomu Professional, albo trzy egzaminy specjalizacyjne Concentration z poziomu Professional. Możemy też zdać jeden egzamin Core i jeden egzamin specjalizacyjny Concentration z poziomu Professional. Może być dowolny, czyli tak jak przy certyfikacji CCNP. Nasz certyfikat CCIE także zrecertyfikuje zdanie teoretycznego egzaminu ze ścieżki certyfikacji dla architektów IT, czyli Cisco Certified Design Expert. Czy też zaliczenie dowolnego eksperckiego egzaminu praktycznego w laboratorium Cisco. Tak jak na niższych poziomach certyfikacji, także i tu drugą opcją jest ukończenie kilku kursów online na platformie Cisco U i zebranie odpowiedniej ilości kredytów. Jak się za moment przekonacie, na poziomie eksperckim wachlarz możliwości w opcji numer 2 jest całkiem spory. I tak, warunkiem odnowienia certyfikatu CCIE jest albo ukończenie kilku kursów online i uzyskanie 120 kredytów CE, albo skorzystanie z różnych wariantów wersji hybrydowej, czyli uzyskanie 40 kredytów z kursów online oraz zdanie jednego technologicznego egzaminu Core z poziomu Professional, który zdajemy klasycznie w autoryzowanym centrum testowym Pearson VUE, albo uzyskanie 40 kredytów z kursów online oraz zdanie dwóch egzaminów specjalizacyjnych Concentration z poziomu Professional, albo uzyskanie 80 kredytów z kursów online oraz zdanie jednego egzaminu specjalizacyjnego Concentration. Tak jak w przypadku recertyfikacji CCNP, tak samo i na poziomie eksperckim polecam zdobycie 120 kredytów, robiąc kursy online, gdyż jest to najprostsza i najbardziej komfortowa droga do przedłużenia ważności naszego certyfikatu CCIE na następne 3 lata.
Więcej szczegółów odnośnie polityki recertyfikacyjnej firmy Cisco Systems znajdziecie na stronach www poświęconych tej tematyce. Na koniec chciałbym dodać jeszcze jedno, aby wszystko było jasne. Niestety, sam fakt zdobycia oraz utrzymania ważności certyfikatu nie gwarantuje Wam zdobycia lub utrzymania wymarzonej pracy. Wszystko zależy od aktualnej koniunktury na rynku oraz zapotrzebowania na konkretny typ specjalistów. Niemniej jednak, mimo hucznych zapowiedzi przejmowania miejsc pracy przez AI, zapotrzebowanie na ekspertów IT wciąż nie słabnie. Pamiętajcie, że biznes, informacja, finanse czy wojsko nie jest w stanie obejść się bez sprawnie działającej sieci. I jakoś nie zapowiada się, aby w przyszłości było inaczej. Tak więc inżynierowie sieciowi z krwi i kości zawsze będą w cenie. Na dziś to byłoby na tyle. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz naciśnięcia dzwoneczka powiadomień, aby nic Was nie ominęło. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.